Siemaneczko, z tej strony Pancake, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze strony G cztery Skins, na której pootwieramy sobie skrzyneczki. Na samym początku bardzo chciałbym Was na nią zaprosić. Wystarczy, że klikniecie sobie w reflink w opisie, albo jeżeli zalogujecie się na tą stronkę, klikniecie sobie tutaj w plusik, wpiszecie sobie mój kod promocyjny, jakim jest Pancake, i dostajecie dodatkowo za darmo pięć procent bonusu do Waszej wpłaconej kwoty. My przejdziemy sobie od razu do otwarcia może skrzyneczki Bunny Gun. Polecimy z nią sobie dwa razy. To są skrzyneczki, te skrzyneczki u samej góry są to skrzyneczki eventowe. Dostajemy Hyperbeasta i Cortexa, czyli proficik, piętnaście złotych zysku, jak najbardziej spoko. Tutaj jak widzicie u góry strony jest event wielkanocny i są skrzyneczki po prostu, z których możecie dropnąć też jajeczka, które później możecie wykorzystać sobie tutaj w evencie, otwierając sobie e, takie jajka właśnie lub grając sobie na przykład w koszyk zajączka. I tutaj macie pokazane, jakie kombinacje, e, zależy od tego, jakie kombinacje zrobicie, jaką ilość punktów dostaniecie, więc myślę, że spoczko byłoby sobie uzbierać trochę tych jajeczek na właśnie otwarcie takiego jednego jajka z eventu. Zobaczymy, czy w tym odcinku nam się to uda. Dwa razy C Z K Yellow Jacket, zysk dwunastu złotych, jak najbardziej spoczko. Zostawimy sobie to. Polecimy teraz z Easter Eggiem. Easter Eggs skrzynka. I uwaga, dostajemy emeczkę Baskilla na siedmiu procentach. Zobaczymy, jaki stan. Minimal Wear, dwadzieścia sześć złotych zysku. Naprawdę bardzo spoczko nam siada dzisiaj, jak najbardziej jest to w porządku. Myślę, że przejdziemy do skrzyni Covert. Polecimy z nią sobie może raz. Zobaczymy, co nam z niej poleci. Będzie to wulkan? Czy będzie? Już myślałem, że będzie wulkan na zero przecinek czternaście procent. Ale to było kozacko, jakby siadał. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Damy jeszcze jedną szansę tej skrzyneczce, że tak powiem. I będzie Hyper Beast. Będzie Hyper Beast, to niestety będzie stra-, nie, zysk! Zysk trzydzieści trzy złote. Bardzo fajnie. Ogólnie za otwieranie skrzyneczek też dostajecie expa. Na przykład za otwarcie jednej takiej skrzyni dostajecie siedemset czterdzieści cztery. Tutaj możecie sobie później przejść do zakładki skrzynie bonusowe i za każdy wbity poziom dostajecie tam jakąś ilość kluczy i możecie sobie otworzyć takie darmowe skrzyneczki, z której może Wam polecić naprawdę spoko skin. I jest to darmowe, a dostajecie jakiś balans do Waszego konta, więc jak najbardziej spoczko. Polecimy sobie może ze skrzynią, e, set.
Za osiemdziesiąt złotych. Ostatnio tutaj dostaliśmy fajnego dropa. Nie pamiętam co to pamię-, co, to chyba był Hyper Beast, tak. To był Hyper Beast na prawie sześciu procentach. Tam był proficik całkiem spoko. Zobaczymy, co uda teraz się trafić. Będzie to P K Asimov, czyli niestety strata. Niestety spora strata. Ale my się nie poddajemy i lecimy sobie z tą skrzyneczką jeszcze raz. Zobaczymy, co poleci tym razem. Będzie to Hyper Beast, czyli jak najbardziej proficik prawdopodobnie. Zysk czterdzieści pięć złotych. Dobra, myślę, że zrobimy sobie teraz jakiś kontrakcik. Wrzucimy sobie może te, te skinki. Mm, resztę sobie zostawimy. Mamy tutaj dwadzieścia dwa złote i dostajemy skinka za trzydzieści Moss Quartz emeczkę. Całkiem spoczko, jest proficik. Myślę, że skoczymy sobie teraz na upgradera i spróbujemy coś tutaj zdziałać. Może weźmiemy sobie jedną taką C Z. Damy sobie pięćdziesiąt pięć procent i spróbujemy zrobić o takiego Cyrexa. pięćdziesiąt pięć procent szans, leciutko przekręcimy i zobaczymy, czy się nie, nie siedzi, za mocno się zakręciło. Za mocno zakręciło, klikamy sobie tutaj zakończ i wybieramy sobie kolejnego skinka. Wrzucimy jeszcze raz tą C Z-kę, damy może jeszcze troszkę mniej tych procent i lecimy po takiego, po taką P dziewięćdziesiąt. Powinno... Znowu nie siedzi. Znowu nie siedzi. No szkoda. Więc myślę, że możemy zaryzykować, wziąć sobie tego Baskila, dać pięćdziesiąt pięć procent szans bym dał i lecimy po taką A W P Pink the Depad maksymalnie do prawej strony. Klikamy sobie ulepsz i też nie siedzi. I też nie siedzi. Naprawdę szkoda. Więc wrzucimy sobie tego Hyperbeasta, damy pięćdziesiąt procent i robimy tego kałaszka Neon Revolution. Musimy się odkuć, musimy się odkuć. Cztery razy z lewej strony. Cztery razy z lewej strony. Nic nie chce siadać. Dobra, wrzucamy sobie te skinki i robimy tego digla. Z prawej strony, patrzcie, teraz siedzi. Teraz siedzi. Naprawdę? Cały czas tak le-, malutko brakuje. Dobra, wrzucamy sobie tego Angry Moba. No dzisiaj upgrader nie chce nam dać. Dzisiaj upgrader, upgrader nie chce nam dać skinków. Wszystko nam pozabierał praktycznie. Więc myślę, że to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.